Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Witam, witam wszystkich. Przed Wami typowanko Prime'u, który odbędzie się prawdopodobnie pierwszego lipca. Ale czemu tak wcześnie? Przede wszystkim nie będzie to normalne typowanie, takie standardowe jak robimy zawsze, że typujemy wszystkie walki, no i są kupony. Tylko po prostu powiem Wam, co ciekawego możecie zagrać na chwilę obecną, ponieważ kursy mogą różnie się później zachowywać. A warto jakieś perełki wyłowić troszeczkę wcześniej. Pokazują to również inne gale freakowe, co na przestrzeni jednostek czasu się zazwyczaj sprawdza. Zobaczymy, jak będzie tym razem, no ale przejdźmy do naszego typowania. Jeśli chodzi o całą kartę Prime'u, no to tych walk jest dość sporo. Mimo wszystko myślę, że na przykład walka Jóźwiaka z Redem się nie odbędzie, no bo będzie on trochę wymęczony po Muranie, jeśli w ogóle z nim wygra. Tak więc trochę lipa dla Reda, bo on był zakontraktowany wcześniej i naprawdę od dość dawna wiedział o swojej walce z Jóźwiakiem. Na ostatnią chwilę wpadł Muran, no to wiadomo, że tylko i wyłącznie przez to, co się stało z High League'iem. No i tutaj zasięgi Murana nie pozwoliły na to, by Red zawalczył swoją walkę i myślę, że po prostu nie zawalczy. Takie trochę małe świństewko, no ale co tam, wiadomo, że biznes to biznes, a tym bardziej w tym momencie, w jakim znajduje się ta federacja, trzeba kuć żelazo. No i tak, jeśli chodzi o zestawienia, mamy Olejnika z Ronaldo, Czarny Polak, nie wiem kto to jest. Jest jakiś gość, co podszedł do mikrofonu na ostatniej konferencji i tam się pluł do kogoś. Szczerze mówiąc, niezła niskobudżetówka, nie wiem ile oni mu za walkę zapłacili, tysiąc czy dwa i Ronaldo na pewno się zgodził. Jeśli chodzi o jego przeciwnika Olejnika, no to ciężko z Olejnikiem byłoby przegrać. Tutaj jak widać Czarny Polak jest faworytem i to dość mocnym, bo jeden dwadzieścia dwa na niego płacą. No i prawdopodobnie wygra, no bo ciężko naprawdę przegrać z Olejnikiem. Kolejna pozycja to Karpiński z, z Sonikiem. Tutaj też tych panów w ogóle nie znam. Jedynie to, co słyszałem, to, że ten Sonik coś trenował, że bardzo długo się przygotowywał do walki. Ciągle jakieś okoliczności wypadały, że nie mógł występować. Jest dość mocnym faworytem, jeden trzydzieści trzy. Warunkowo, jeśli chodzi o tych dwóch panów, no to jest dużo niższy od tego Karpińskiego, no ale Karpiński nawet przy samych wypowiedziach widać było, że czuje respekt przed przeciwnikiem i się po prostu boi. No, tacy ludzie nie nadają się do walk, są tylko po to, by wyrwać pieniądze, by pokłócić się na konferencji i tyle. Kolejna walka, no to Jóźwiak z Redem, która moim zdaniem się nie odbędzie. No i następna Jóźwiak z Muranem.
Szczerze mówiąc, ciężko jest tu typować, no wiadomo, że Jóźwiak jest faworytem. Muran nie prezentuje zbyt dobrze się, ale chyba Jóźwiak jest jedyną taką osobą, z którą może wygrać Muran, bo już nawet w starciu Murana z Najmanem typowałbym dość mocno Najmana. Tu jest jeszcze jakakolwiek szansa do tego, by Muran cokolwiek ugrał w świecie freak fightów i może być jakaś niespodzianka, chociaż szczerze mówiąc nie chciałbym i w ogóle nie wchodzę w typowanie tej walki, bo nie ma czego się złapać, nie ma jakiegokolwiek punktu zaczepienia. Kolejna walka to Szuli z Trypsonem i no tutaj no niestety no, przewaga profesjonalizmu po stronie Szuliego. Walka nie może się skończyć inaczej. jeden siedemnaście płacą i, i nie ma co się dalej rozwodzić. Dalej mamy Push Barbera z Piątkowską Ewą. Piątkowska jest <laughs> faworytem za jeden dwadzieścia dwa. Biją się w boksie, no i dlatego, że biją się w boksie, no to wiadomo, że Piątkowska wygra. Kolejny case jest taki, że ten Push Barber to się dopiero dowiedział, że walczą w boksie w dniu konferencji chyba, więc on nawet jeżeli coś trenował, to trenował parter prawdopodobnie, by poleżeć, poprzytulać się z Piątkowską, a później dowiedział się, że walczą w boksie. No, też bardzo mądrze jest czytać swoje podpisane kontrakty, no ale jak się traktuje takie wyjście tylko i wyłącznie do tego, by zarobić pieniądze, no to wiadomo, że później dziwnie się to może skończyć. Duże faux pas P R-owe ze strony Push Barbera, no ale szczerze mówiąc, o jakim P R-ze w ogóle tutaj rozmawiamy? Ewa Piątkowska jest fighterką, jest pięściarką, tak więc wygra spokojnie z Push Barberem, ale nie będzie chciała go upokarzać. Dalej mamy strollowanego z Tarzanem i tutaj zupełnie nie typuję tej walki. Wiadomo, że faworyt jest jeden, Tarzan jeden trzydzieści pięć to dość duży. Strollowany jest bardzo wytrzymałym człowiekiem, nie wiem w jakiej oni formule się biją, prawdopodobnie w M M A. Jeżeli się biją w M M A, no to jednak jakieś szanse strollowany ma po wywrotce, no ale nie jestem w stanie typować tej walki. W małych rękawicach będą bili się Kasjo z Zadorą i to jest dość fajna walka, tylko że no boks jest mało widowiskowy moim zdaniem, ale będzie ciężko Kasjuszowi się chować za gardą. Niemniej jednak boks to nie K jeden i niestety Zadora przegra tą walkę. jeden sześćdziesiąt siedem jest na Kasjusza. Mocny kurs, mocny przeciwnik dla Kasjusza. Powiem szczerze, że nie wiem czy mocny. Jeśli by się bili w jakiejś innej płaszczyźnie, no to Kasjusz by oczywiście przegrał. W boksie Kasjusz w treningu nie zostanie pokonany w żadnym freak fighcie. Nie ma takiej możliwości. Ma przeszłość sportową i tutaj w tej płaszczyźnie, dopóki jakiś profesjonalny pięściarz nie przejdzie do freak fightów, no to nie będzie mu równego. Dalej mamy moim zdaniem właśnie najciekawszą walkę na Prime, ale najciekawszą z punktu widzenia typowania.
Bagietka walczy z Jasiem Kapelą. No i to będzie nasz główny typ, jeśli chodzi o to wcześniejsze typowanie. Zobaczcie, jakie są kursy. Jeszcze wczoraj nawet Bagieta był mniejszym faworytem, teraz się staje coraz większym. Szczerze mówiąc, wiem, jaki będzie plan na walkę ze strony Jasia Kapeli. Wiem, gdzie Jaś Kapela trenuje, wiem, ile trenuje, wiem, z kim trenuje i wiem, co potrafi. Mimo wizerunku i tego, co się o Jasiu Kapeli mówi, no to może zaskoczyć. Znaczy, może zaskoczyć. Na pewno zaskoczy. Czy zaskoczy Bagietę? Tutaj odpowiedź od razu mówię tak. Bagieta przegrał w boksie, miał wygrać. Nie wiem, czy był faworytem z kamerzystą, nie pamiętam, ale typowałem ostro na kamerzystę i wiedziałem, co tam się stanie. Tutaj myślę, że będzie podobnie. Mimo że walczą w M M A, Jaś jest przygotowany do tego. Ja powiem, jaki będzie przebieg walki. Będzie taki przebieg walki, że Bagieta będzie szybko chciał Jasia Kapela skarcić. Jeśli Jaś Kapela przetrwa tą nawałnicę ciosów, no bo wiadomo, że Bagieta wleci w niego z impetem, będzie próbował dziwnych technik, podpali się oczywiście do robienia balachy albo do robienia jakiejś innej ciężkiej techniki, o której, no powiem szczerze, po takim okresie, jaki trenuje Bagieta, to z punktu widzenia technicznego będzie mu ciężko to założyć. Oczywiście na laika by to wystarczyło, gdyby walczył z jakimś lasikiem czy kimś takim, ale na Jasia Kapelę to nie wystarczy. Jaś Kapela ma przetrenowany parter i to dość mocno i uwierzcie mi, że Jaś Kapela poradzi sobie z Bagietsonem. Jeśli go nie zamroczy w pierwszej części pierwszej rundy, to Jaś Kapela wygra tą walkę i dla mnie jest tu murowanym faworytem i te kursy powinny być zupełnie w drugą stronę i tak naprawdę ten film, który właśnie nagrywam, jest po to, by wam przekazać tą informację a propos tej walki. Dalej mamy Wielkiego Bu z Lupą. Tutaj Wielki Bu powinien sobie poradzić. Huntera z Polish Machine, to w K jeden będą się bili, ale ja nic nie mogę <laughs> powiedzieć o tym, bo no, nie znam tych panów zupełnie. Nie wiem, co sobą reprezentują. No i mamy Adriana Ciosa z y, Magicalem, z bratem Magicala, znaczy. Brat Magicala jest faworytem za jeden trzydzieści, w K jeden się biją. Powiem tak, tutaj powinna być walka Olejnik z Adrianem Ciosem. To była chyba najodpowiedniejsza walka i tam mógłby wygrać nikt, bo obaj panowie by przegrali chyba. Taka walka miałaby sens, a tutaj nawet Adrian Cios przez gardę odczuwa ciosy i się przewraca po nich, więc jest dość ciężko. Ja powiem wam ciekawą historię, bo byłem na fejmie tym ostatnim, co Amadeusz miał stoczyć dwie walki i Adrian Cios siedział dosłownie obok mnie i strasznie mnie denerwował, jeśli chodzi o jego zachowanie podczas walki, bo skakał, chodził, wstawał i tą osobę, która była ze mną również, no bo nie dość, że zasłaniał, to jeszcze biegał, krzyczał, dopingował. No denerwowało mnie to niesamowicie. W pewnym momencie przeszedł mi nawet po bucie, gdzie już się troszeczkę odpaliłem, ale powiedział przepraszam, no i poszedł dalej. No i okej, no to na mnie działają słowa takie przepraszam, że jednak wyłączają moją agresję. Zachował się jak debil po prostu na tej gali i przeszkadzał wszystkim dookoła. Na dodatek przyszedł na galę y, prawdopodobnie z matką, no bo była to starsza kobieta i też nie wypadało mi zaczepić go w taki sposób bardziej agresywny. Tak więc gdyby następnym razem mógł przyjść bez mamy na galę, to miałbym chociaż możliwość mu zwrócić uwagę, może, może by bardziej to zrozumiał. Tak naprawdę patrzyłem w necie, ile on ma wzrostu, bo mi się wydawał strasznie niski, strasznie mały taki na żywo, niż to, jak ja go widzę w, na ekranie. Dla mnie to jest typ takiego człowieka, co jak w szkole się było, w podstawówce, to biegał jakiś taki dzieciak malutki w okularach i skakał do wszystkich na przerwie, jak się go kopnęło, to spadał ze schodów fajnie. To taki typ człowieka, jakbym miał porównać do czegoś, ale no nie pasuje mi ten człowiek zupełnie i <laughs> mimo że ten Łukasz Magical też chyba ze sportami walki nie ma zbyt dużo wspólnego, ale zwykłym cepem prawdopodobnie go trafi. Tutaj go może również stres strasznie zeżreć, no bo jednak będzie sporo ludzi na gali. To jest raz, no jak widać na konferencji on był strasznie wycofany, on był strasznie taki nieśmiały i strasznie widać było, że wypękany. Ten aspekt psychologiczny też może dużo dać we znaki, ale no przeciwko Adrianowi Ciosowi, to mówię, to mogliby wystawić Olejnika i to byłaby ciekawa walka ze względu na to, że oboje by przegrali. Dobra, to tyle z opowiadania, a jeśli chodzi o nasze kupony, to myślę, że póki co warto spróbować, gdy te kursy jeszcze są na takim poziomie. No i mamy na naszym głównym kuponie, mieścimy się przed drugim progiem podatkowym, na samego Jasia Kapelę dwa dwieście siedemnaście, na drugim kuponie siedem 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 i tutaj do Jasia Kapeli dorzucamy młodego Magicala, też się mieścimy przed drugim progiem podatkowym, a na trzecim zupełnie inny taki rezerwowy kupon, by nie powtarzać po raz trzeci Jasia Kapeli. Mamy Dona Kasjo, mamy Szuliego, no i naszą pięściarkę. tysiąc sześćset dwadzieścia siedem do wyjęcia i takie kupony dla Was stworzyliśmy. Wy jeszcze możecie dołączać do grupy wipowskiej. Pamiętajcie, że jest nowa grupka. Link do filmu o tej grupce pojawia się na górze ekranu, tak więc wystarczy kliknąć. Kto jeszcze nie widział, to proponuję sobie zobaczyć. A póki co dziękuję Wam za uwagę. Na dniach pojawi się filmik obiecany już od dłuższego czasu o rynku bukmacherskim. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapę w górę. No i do usłyszenia w kolejnych filmach.